Dzień doberek, dzień doberek. Kawa, ineczka oczywiście na początek. I znalazłam fajny przepis na omlet bez wykorzystania jajek, więc tutaj razem z Lileczką, którą tutaj wertuję przyprawy, zrobimy sobie taki omlet z bananem. Jeszcze potrzebujemy dwóch bananów. Tata zje z nami, więc dlatego dzisiaj taki będzie mały, ja wiem, czy w sumie urodzinowy vlog, po prostu chcemy dzisiaj pojechać do bardzo fajnego miejsca. Dobra, poradzę sobie zaraz z tym bez kamery. No i co? I zabierzemy Was ze sobą, a na początek oczywiście śniadanko. Zobaczcie w ogóle, jaka fajna, <laughs> Lili też chce zobaczyć, masa wyszła. A tutaj słuchajcie, jest 200 ml mleka, 7 łyżek mąki i banan. Ja to podwoiłam ogólnie, ale no to jest tak jakby przepis na omlet 3 na 2. Tak, a my sobie tutaj zrobimy, tak? Zjemy? Ale musimy włączyć patelnię, więc muszę Ciebie, Lili, stąd odstawić. Możesz, wiesz co, jedynie mi pomóc? Nasmarujesz patelnię? Zobacz, mama zamoczy. Zrób tutaj smaru, smaru, smaru. O, posmaruj, no. Posmaruj. Ale ja mam pomocnika. Dziękuję. Posmaruj, zaraz Lilu nie ściągniemy, bo to będzie gorące i usmażymy. I mały update jest taki, że ja sobie dopijam teraz już ineczkę. W miarę się ogarnęliśmy, męża <laughs> wygoniłam z Lili, żeby poszli na spacer, żebym ja sobie spokojnie zrobiła teraz obiad. Także dzień jak co dzień, co prawda gotuję co drugi dzień, no ale dzisiaj akurat wypadł ten właśnie dzień, kiedy muszę ugotować obiad. Więc ja sobie w miarę szybko tutaj ugotuję, będę robiła pulpety w indyka w sosie pomidorowo-kokosowym. Ten przepis jest z Alandkowych BLW. W ogóle to jest taki mały urodzinowy vlog, ale tak naprawdę ja urodziny miałam wczoraj, bo wczoraj był 22 maja. Natomiast nie chciałam nagrywać w weekend ani z urodzin. Chciałam tak, wiecie, na spokojnie sobie je przeżyć, szczególnie, że nie miałam jakiejś wielkiej imprezy póki co. Za tydzień taką imprezę robię dla rodzinki po prostu. Natomiast w sobotę byliśmy z mężem w Sopocie, tak sobie trochę wychillować, gdzie mnie totalnie wywiało, ale no nasze polskie morze, wiadomo. A w niedzielę co my robiliśmy w urodziny? A w niedzielę po prostu byliśmy tutaj, byliśmy w Luna Parku, bo otworzyli właśnie, ostatni dzień właściwie był wczoraj Luna Park, więc pojechaliśmy, byliśmy na rowerach, więc taki aktywny dzień i dzisiaj również mamy taki wolny dzień i dzisiaj, słuchajcie, jest jedyny dzień w tym tygodniu, kiedy ma być pogoda, bo ten weekend był okropny. W ogóle pierwsza się zdarzyło tak, że na moje urodziny było tak brzydko, zawsze jest przepięknie. Więc dzisiaj jest takie słoneczko, nie jest za ciepło, ale najważniejsze, że jest słońce, więc albo pojedziemy do zoo, Albo do takiego pięknego miejsca, w którym już kiedyś byłam. Byliśmy z rodzinką, ale nie nagrywałam tam, więc Wam pokażę. Zobaczymy, co wybierzemy. Wybierzemy się tam po drzemce, po obiedzie, po prostu tak sobie ewentualnie na kawkę czy na zupkę posiedzieć po prostu lub też w zoo pospacerować. Więc dzisiaj chcemy skorzystać z tej pogody, bo <laughs> właśnie mało jest takiej ładnej pogody. Już było chwilę tak pięknie. Jeden dzień w ogóle był gorący, a teraz znowu jest kaplica. Także ja już sobie tutaj wszystko przygotowałam na obiad i zaczynam robić, żeby jeszcze może coś zdążyć sobie zrobić przez godzinę. To jest to, słuchajcie, kiedyś ja przez godzinę to bym prawie nic nie zrobiła, bym, wiecie, się dopiero ogarniała. Ogarniałabym się do zrobienia czegokolwiek. A teraz jak jestem mamą, to naprawdę w godzinę to jesteśmy w stanie naprawdę ogarnąć cały dom. A że mamy 120 metrów, więc nie jest to malutko, ale faktycznie jesteśmy w stanie. W ogóle moje baloniki tutaj z tyłu piękne, widzicie? Dobra, nie mogę chyba tak gadać, wiecie co, i gotować, więc ja się zabiorę za gotowanie i później się zobaczymy. Właśnie przyszłam do Lili do pokoju jej tutaj trochę ogarnąć, bo jak widzicie, jakieś tutaj ciuchów się nazbierało do rozłożenia. Ale w międzyczasie chciałam wam pokazać zakupy z Tediego, które zrobiłam dosłownie chwilę temu. Jeszcze ich nie zdążyłam rozpakować. A są tutaj takie fajne rzeczy, wiecie, właśnie kreatywne. Przede wszystkim kupiłam, zobaczcie, taką piękną ramkę i chciałabym zrobić Lili na dzień taty właśnie, wiecie, wywołać zdjęcie i tutaj kupiłam do tego takie naklejki serduszka, żeby Lili właśnie ponaklejała i będzie tata miał taką piękną, na co ja powiedziałam? Na Dzień Dziecka. Na Dzień Taty, nie wiem, co powiedziałam przed chwilą. Nieważne. Dalej kupiłam takie stempelki, różne zwierzątka, w ogóle fantastyczne rzeczy. Kiedyś jak ja pracowałam, to bardzo takich bym potrzebowała, a wtedy, nie wiem, nie było chyba nigdzie tego sklepu, nie kojarzę przynajmniej. Takie, zobaczcie, małe pudełeczka, bo chcę tutaj przeorganizować taki schowek, który tutaj mam, ale to może po południu lub też wieczorem, jak wrócimy. A z takimi właśnie kreatywnymi rzeczami mam jeszcze 2 czy 3 pudełka kupiłam, żeby właśnie poukładać, więc później się tym zajmę. Kupiłam też takie bardzo fajne naklejki, etykiety, które chcę poprzyklejać na przepisy w koszulkach, które mam w teczce, bo mój mąż się tam odnaleźć nie może, a poza tym łatwiej byłoby nam, wiecie, jak jest po prostu nazwa obiadu od razu na samej górze. Tu jeszcze mam takie pudełka. Wzięłam też takie kolorowe karteczki przepiękne do takich właśnie kreatywnych prac. Zobaczcie, żeby właśnie z Lili powyklejać. Taką wyżynarkę w gwiazdki.
Widać dobrze, to jest bardzo fajna sprawa. Tutaj wkładacie kartkę papieru i wypadają Wam właśnie gwiazdeczki. A kupiłam to właściwie do takiego motylka, którego chcę z linii ozdobić tak na wiosnę i przyczepić w pokoju. I co tutaj jeszcze mam? Nic, kartonik. Także takie szybkie zakupy. Ja mam jeszcze chwilkę, więc ogarnę jej tutaj. Obiad się robi, idę tylko pomieszać, żeby się mi nic nie spaliło. A ułożymy sobie to zdecydowanie później, bo teraz szkoda troszeczkę na to czasu. Napiję się tylko i lecimy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you
I tak w międzyczasie chciałabym Wam powiedzieć, że mam chyba taki mały urodzinowy kryzys i wczoraj sobie z Wami tak rozmawiałam na Instagramie i wiem, że wiele z Was również ma taki moment w swoim życiu właśnie około 30, że nachodzą nas różne takie myśli, wiecie, egzystencjalne. Mnie po prostu dzisiaj już czuję, że troszeczkę jest lepiej, trochę się lepiej pozytywnie nastawiłam. Natomiast właśnie dzień przed urodzinami i w moje <laughs> urodziny miałam takiego doła. Chyba nigdy nie miałam takiego doła w swoje urodziny i to nie dlatego, że wiecie, 30 i ojej, ojej, nie wiadomo jaki wiek, bo mamy lat tyle, na ile się czujemy, więc to jakby absolutnie nie o to chodzi. Natomiast na pewno ta okrągła liczba sprawiła, że zaczęłam mieć troszkę więcej refleksji niż zazwyczaj. W głowie mi się jakiś tutaj zaczął robić, wiecie, bilans zysków i strat, pomysłów na dalsze życie, jak to wszystko będzie wyglądało. Trochę się zaczęłam zamartwiać i się w tym zapętliłam. Natomiast właśnie wiele z Was też ma taki moment w swoim życiu. Wiecie, no, pierwsza moja myśl to taka, że ciężko o tym tak tutaj mówić, natomiast myślę, że nie ma co ukrywać. Każdy sobie z nas zdaje sprawę, że w szkolnictwie, w którym pracowałam, jest obecnie bardzo trudny moment, czy publicznym, czy niepublicznym, ale w ogóle no, nie jest lekko, warto zaznaczyć, a tak, słuchajcie, wszystko idzie w górę, sami zresztą na pewno o tym dobrze wiecie. Ja na przykład tak studiowałam 5 lat, z dziećmi pracuję już ogólnie, no teraz miałam przerwę, ale generalnie jakoś 11, bo zaczęłam, poczekajcie, Zanim poszłam na studia, to zaczęłam, no 10 lat, coś takiego. Zanim poszłam na studia, zaczęłam pracować najpierw z dziećmi. Ja naprawdę kocham nad życie pracować z dziećmi bardzo. Tęsknię gdzieś tam w głębi serca za tym kontaktem, ciepłem, za przygotowywaniem dla nich fajnych rzeczy, za tą atmosferą. Kocham pracować z dziećmi, natomiast no wiecie, nie wszystko możemy przekalkulować na to, na co kochamy i żeby jednocześnie móc spokojnie sobie żyć, bo obecne czasy w ogóle to są jakieś chore. Nie wiadomo, wiecie, może jeszcze popracuję w tym zawodzie ileś lat, ale czy to będzie wystarczające, żeby do końca życia móc się utrzymać. Ja oczywiście mam swój pomysł na życie, a nawet dwa takie, które jeden myślę, że bardzo mocno mogę w przyszłości sobie zrealizować. Natomiast no to jest coś takiego, że wiecie, tyle lat się uczyłyście, kocham pracować z dziećmi, ale czy to jest wystarczające, żeby właśnie móc sobie dać radę, a z drugiej strony okej, zmienię ten zawód, każdy zmienia pracę, wiecie o co chodzi. Ale jeśli idzie się w stronę właśnie szkolnictwa, edukacji z pasji, po prostu miłości, to ciężko jest z tego zrezygnować i to jest takie zderzenie z rzeczywistością, że no chyba trzeba coś zacząć działać więcej, także no nie wiem, na ten moment tak mówię, a może za tydzień już, wiecie, powiem, a co ja sobie tam gadam i w ogóle po co się przejmuję. To chyba te okrągłe urodziny spowodowały, że człowiek ma dużo myśli w głowie. Tyle, słuchajcie, z domu, jeszcze tutaj troszkę pogarniam i będziemy ruszać, więc pewnie jeszcze coś nagram na mieście. A możecie mi dać znać, jak wy przeszłyście jakieś swoje okrągłe urodziny, <laughs> czy też miałyście taki burdel w głowie jak ja, bo no, mi się zrobił całkiem niezły. A teraz zauważyłam, jakie mam brudne lustro. Także sorry, ale moja córa podbiega i codziennie, albo milion razy dziennie w nie uderza, także sorry.
Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
Zabawki są. Żyrafy chyba tam na wprost. A to przyjdziemy później po misia. Tak? Będziesz chciała misia? I Lili jest pierwszy raz w zoo oliwskim. Mini zoo już była, a teraz pierwszy raz w zoo. Mam nadzieję, że będzie zwierzątka widać. I mamy wóz, nie Lili? I spacerek przy okazji. Ale coś, wszystkie zwierzęta są na razie pochowane. Idziemy po żyrafy. Zobaczyć żyrafy, bo one są duże i zawsze było widać. Mi się wydaje, że tam gdzieś.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look Away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
My spacerujemy sobie właśnie po zoo. Lili jedzie w samochodziku, ale tak rozmawiamy, że tutaj dzisiaj wszyscy śpią, wszystkie zwierzęta śpią. Dosłownie ich prawie nie widać, nawet pawilon żyraf jest zamknięty, co jest akurat trochę dziwne, bo jeszcze powinien być czynny półtorej godziny, a tutaj jest taka, powiem szczerze, cisza.
Nawet surykatki spały, to nie było.
Też dziwnie spały lub też nie było właśnie surykatek, gdzie przed właśnie żyrafami zawsze ich było mnóstwo. I tak ciężko Lili coś pokazać, bo no wiecie, żyrafy też były bardzo daleko. Coś tam sobie zobaczyła, ptaszki najbardziej zobaczyła.
Krokodyl spał.
No krokodyl to zazwyczaj tam śpi w sumie, ale ten wybieg na żyrafy jest naprawdę, dla żyraf jest piękny i bardzo ładnie widać. To tutaj jakoś tak, nie wiem, pójdziemy jeszcze do pingwinków, więc może tam coś z bliska zobaczę. Także jakoś tak dziwnie dzisiaj. Cicho i tych zwierząt nie widać, może odsypiają <laughs> weekend, może śpią, bo dzieci nie ma i jest, wiecie, ciszej po prostu. A my idziemy teraz na lody, bo jest tutaj jakaś nowa knajpka, lody naturalne. Kiedyś tu była taka brzydka budka z zapiekankami, a teraz jest takie fajne kafe zoo. Jeszcze może zdążymy na ciuchcie, to byłoby najlepiej szybko objechać. I mamy miętę, pietruszkę, lilek do zupki na przykład, wiesz? I kwiatka. Założymy do ogródka, to tutaj powymieniamy. Te żonkile, bo już umarły. Tego dopiero wsadziłam, a też jest jakiś taki niewyraźny, może ma sucho.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Już chyba standardowo zakończenie vloga jest w łazience. Ja lecę się właśnie ogarniać. Chciałam jeszcze powiedzieć, że byłam ostatnio pierwszy raz u kosmetologa na jakimś takim zabiegu na twarz, bo ja generalnie mówiłam Wam chyba, ale już tak od 2 lat bardzo mnie tutaj zaczerwieniają się policzki, piecze mnie ta skóra, w ogóle nie mogę żadnych podkładów używać, bo wystarczy, że się pomaluję raz w tygodniu, czy 2 razy w tygodniu do filmu, czy po prostu na jakieś wyjście i już jestem wysypana, wszystko mnie piecze, ale jestem na dobrej drodze, mam nadzieję, że jestem w dobrych rękach i właśnie pani zrobiła mi na razie wodorowe oczyszczanie, żeby tą taką warstwę, wiecie, skóry oczyścić i widzę dużą poprawę. Teraz już sobie zmazałam wszystko, co miałam, to znaczy jakiś tam podkład, mam sam krem i widzę już dużą różnicę, że nie jestem tak bardzo czerwona. Natomiast idę 31 maja na drugi zabieg i to będzie infuzja tlenowa. W międzyczasie od dermatologa, w ogóle na Narodowy Fundusz Zdrowia, dostałam skierowanie na badania na alergię na skórka, ponieważ ja mam też alergię na metal, na nikiel bardzo mocną i właśnie chyba z tego względu też doktor mi to skierowanie dała. No i właśnie ten wracający taki rumień, ale mówię, że to nie trądzik różowaty, ani nic takiego, więc jestem bardzo ciekawa, co mi tam się dzieje. Ale właśnie u tej pani kosmetolog robiliśmy sobie takie, wiecie, prześwietlenie buzi taką kamerą, takim zdjęciem, ona różnymi światłami po prostu analizowała twarz i to, <laughs> jak moja skóra wygląda w środku, to naprawdę jest bardzo złe, bo jest bardzo zaczerwieniona aż tam do jakiejś tam warstwy skóry, jak mi opowiadała. Ktoś mi tutaj się przebudza. No i zresztą widziałam to na tych zdjęciach, więc wiedziałam, że coś się dzieje, więc kurde, 30, ogarniamy się, badania badaniami, ale też o tą skórę trzeba zadbać. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Myślę, że jakieś Get Ready With Me urodzinowe, takie po prostu swobodne Wam zrobię, ponieważ my 29 spotkamy się z rodzinką w restauracji, tak no po prostu na obiad, więc może właśnie coś takiego nagram, szykowanie się, chyba że nie zdążę. <laughs> No ale żebyście się nie zdziwili, jak coś, że takie szykowanie może być później, żeby nie było, że jest taki stary film, po prostu moje urodziny się rozbiły w tym roku na 2 dni, 3 dni, 4 w sumie, bo i w sobotę coś robiliśmy, w niedzielę. Dzisiaj byliśmy w zoo, więc tak urodzinowo powiedzmy. No i czwarty dzień to będzie spotkanie, no ale 30 rządzi się swoimi prawami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!
You felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to.